Węgla jest mało, kolejki są coraz dłuższe, ale chętnych na otrzymanie dodatku węglowego w wysokości trzech tysięcy złotych nie brakuje. Od siedemnastego sierpnia mieszkańcy województwa szukają pomocy wszędzie, gdzie tylko się da. Dlatego liczba złożonych wniosków w poszczególnych miastach różni się niewiele. Na przykład tylko w Bytomiu zostało złożonych już pięć tysięcy wniosków.
Zgłosimy teraz zapotrzebowanie o przyznanie środków z budżetu państwa na wypłatę dodatku węglowego. Jeśli te środki otrzymamy, będziemy mogli zacząć rozpatrywać te wnioski i wypłacać te środki.
W Rybniku uruchomiony został terenowy punkt. W ciągu dnia przyjmowanych wniosków jest od siedmiuset do tysiąca. Aktualnie przyjętych jest już ponad pięć i pół tysiąca wniosków. Internetowych wniosków zostało złożonych już tysiąc siedemset.
Część tych wniosków, które są złożone, dotyczą wycofania wniosku, który został złożony w pierwszych dniach, kiedy można było to robić, dlatego że mieszkańcy się orientują, że mogą składać na przykład w przypadku domu wielorodzinnego, gdzie na górze mieszkają rodzice, a na dole mieszkają tak zwani młodzi, mogą składać wniosek na dwa gospodarstwa, no i to starają się robić po to, żeby uzyskać większe dodatki do węgla.
Mieszkańcy Pszczyny również chętnie sięgają po wypełnienie wniosku, bo jak podaje Urząd Miasta, jeszcze wiele gospodarstw pali w piecach węglem, chociaż przekonują mieszkańców do zmiany formy ogrzewania w ramach walki ze smogiem.
Zainteresowanie rzeczywiście jest bardzo, bardzo duże. Codziennie wnioski składa około czterysta osób. Na dzień dzisiejszy mamy już około trzy tysiące pięćset wniosków złożonych. Robimy co możemy, żeby ułatwić oczywiście mieszkańcom składanie wniosków.
Wnioski można składać osobiście lub wypełniając formularz przez internet za pośrednictwem profilu zaufanego. Dodatek wypłacany jest niezależnie od dochodów członków rodziny, a podstawowym warunkiem jego uzyskania jest to, aby źródło ogrzewania było wpisane lub zgłoszone do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków.